Cześć, witamy w ten piękny, słoneczny dzień. Proszę uwierzyć, jest listopad, pogoda przecudna i ci, co się śmieją, że są w Hiszpanii, w Polsce jest pięć stopni, dziesięć stopni, nie macie racji, u nas też jest ładniej, można śmigać. Ja przyjmuję kolejny motocykl ze szkoły jazdy TOGAR po M T zero siedem, szybciutka reakcja, tak żeby kursanci wykorzystywali pogodę, bo warto jeszcze zdać egzamin w tym roku i mieć już papiery na przyszły sezon. Tutaj mamy X J sześć, problem z obrotami, z falującymi obrotami. Tutaj postaramy się sprawdzić T P S, diagnostykę. Zobaczymy, czy uda nam się szybciutko zareagować, żeby te obroty nie falowały. A jak macie problem, macie w szkole jazdy X J sześć albo macie prywatny motocykl właśnie marki Yamaha i macie problem z po odpaleniu obroty są normalne, po rozgrzaniu te obroty, jak słyszycie, wzrastają, później po przegazowaniu, po przegaz-, po przegazaniu od, y, obniżają się, więc problem.